To znaczy, że podczas mszy świętej Chrystus po raz kolejny daje swoje ciało. Tutaj problemem jest słowo kolejny. I już tłumaczę, o co chodzi. Eucharystia uobecnia Chrystusa, czyli sprawia, że Chrystus staje się obecny. Eucharystia nie powtarza ofiary Chrystusa, ale ją uobecnia. Sprawia, że ona staje się obecna. Ja wiem, że to jest może kwestia terminologii, dla kogoś może się wydawać dosyć sztuczne, ale jest tak naprawdę bardzo istotne. W języku greckim istnieją dwa terminy, które określają czas. Istnieje słowo chronos, istnieje słowo kairos. Chronos to jest rozumienie czasu takie na przykład, że rok następuje po kolejnym, że jest 2021, 2022 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast oprócz chronos istnieje jeszcze kairos. Kairos to jest czas święty, czas, który nie jest ograniczony tylko chronologią. Zatem podczas mszy świętej, kiedy istnieje kairos, to my razem z apostołami siadamy do ostatniej wieczerzy. Patrzymy na Chrystusa, który mówi, pokazuje nam chleb, pokazuje nam wino i mówi, to jest moje ciało, to jest moja krew, spożywajcie. Podczas mszy świętej stajemy pod krzyżem i widzimy, jak ten Chrystus z miłości za nas oddaje swoje życie. Ale mało tego, podczas mszy świętej my się jednoczymy też z niebieskim Jeruzalem, kiedy to na wieki aniołowie, archaniołowie śpiewają Bogu pieśń chwały, śpiewają Mu święty, święty Pan Bóg zastępów, o którym czytasz w Apokalipsie świętego Jana Apostoła. Zatem msza święta, Eucharystia, to nie jest powtarzanie ofiary Chrystusa, to jest jej uobecnienie, to znaczy, że i my stajemy się świadkami dzieła zbawczego Jezusa Chrystusa. A jeżeli chcesz więcej naprawdę dobrej nowiny, to koniecznie zaobserwuj moje konto.